Sí, adelante. Proszę. Można? Wejdź. O co chodzi? Co ksiądz robi? Pisze homilię. Uf. Chodzi o Pedra. Słyszałem, co się stało. Okropność. Jest bardzo smutny. Nie dziwię się. Czego potrzebujesz? Pomyślałyśmy z Lolitą, że można by mu urządzić jakieś przyjęcie. Dobry pomysł. W klasztorze? Mamy go podnieść na duchu, a nie przybić bez obrazy. Chciałem prosić księdza o udostępnienie nam swojego domu. Tam atmosfera też jest nieciekawa. Ale zgadzam się, w końcu Lola tam mieszka. Dziękuję. Boję się tylko o się. Zawsze się wścieka. Ostatnio się poróżniliśmy, ale mam to w nosie. Coś poważnego? Pokłóciliśmy się o fundację. Oskarża mnie o opróżnienie kont. Twierdzi, że ukradłem pieniądze. Bezczelny typ. Nieładnie, owszem. Nie wiedziałam, przykro mi. Taki jest mój brat. Przepraszam. Pani Sanchez czeka w kaplicy na spowiedź. Lili. Lili Sanchez. Zaraz przyjdę. Często tu przychodzi. Rób co chcesz. Poproś Juanę, by przygotowała poczęstunek. Dziękuję. Co słychać? Dziękuję, że przyszedłeś. Nie ma za co. Przy okazji zabiorę rzeczy, które zostawiłem. Spieszyłem się. Wiem. Podobno odszedłeś z seminarium, to prawda? Tak. Gdybym tego nie zrobił, nie byłbym ze sobą szczery. Wolę, żebym się nie wtrącał. Wybacz, ale właśnie po to cię tu wezwałem. Podjąłeś przedwczesną decyzję, nie zmieni jej. Nie rozumiem. Dlaczego tak nagle? Gdy jesteś pewnym, nie trzeba się zastanawiać. W grę wchodzi Twoje powołanie kariera. Musiałem wybrać między powołaniem, karierą, seminarium i sercem. Wybrałem serce. Tobie chyba przeszkadza co innego. Uważaj, co powiesz. Nie jesteśmy aniołami. Tylko mężczyznami z krwi i kości. Ty już to przeżyłeś. Dokładnie z tą samą osobą. Dość. Nie będę rozmawiał o swoim życiu prywatnym. Wezwałeś mnie i żądasz wyjaśnień. Chciałem ci pomóc. Uważam, że popełniasz błąd. A jeśli nawet lepiej spróbować i pomylić się, niż nie próbować ze strachu. Nazywasz mnie tchórzem? Mówię tylko, że to szkoda. Wielka szkoda. Jesteś jedyną osobą, dla której mogłaby wszystko rzucić. Nazwijmy rzeczy po imieniu. Ona, Esperanza, kocha Cię. Dość. Przestań. Nie myślisz jasno. Ma biskup rację. Przepraszam. Nie chciałbym ojca obrazić. Wezmę rzeczy z kaplicy. Do widzenia. Nie do wiary. Co robisz? Nie mam siły. Pomogę ci. Dam radę, to tylko butelka coli. Przyniosę słabiej zakręconą. Nic się nie stało. Co ma znaczyć ten najazd? Jak tu ładnie. Zaprosicie mnie? Róbcie co chcecie. Nie wyraziłem na to zgody. Słychać cię aż na korytarzu. Jeśli chcesz, wyjdziemy. Dobry pomysł. Nie? To mój dom. Dom Loli. Organizujemy przyjęcie dla Pedra. To, że daliśmy jej materac i dach nad głową, nie znaczy, że jest tu pani. Dlaczego taki jesteś? Dlaczego nie jesteś porządnym bratem? Wolisz być wrednym człowiekiem? Zamiast dobrym Mortisem, zmieniłeś się w kogoś innego, nie poznajecie. Powinienem przypominać Ciebie, świętego biskupa, który podpisuje czeki bez pokrycia. Niczego nie podpisałem, podrobiłeś mój podpis. Spokójcie się. Nie wtrącaj się. Muszę. Inaczej się pozabijacie. To nie w stylu księdza. Nie mogę. Wiem, że mam rację. Nie kłam. Spokojnie. Czy chcesz, czy nie, przyjęcie Pedra się odbędzie. Co to za krzyki? Maximo, czekam na ciebie w gabinecie. Chodźmy stąd, zajęli nasz dom. Nie poznajecie. Potem zdezynfekujcie pokój. Coś okropnego. Niech mu, ojciec, da czas. Na co? Może przejdzie mu podłość. Ksiądz taki nie jest. Pójdę obmyć twarz. Zaraz wrócę. Kiepsko wyglądasz. Co ci jest? Wszystko gotowe. Kocham frytki. Pedro się ucieszy. Esperanzo, co tak siedzisz? Nie herbatę. Zrobiłam sobie przerwę. Jorge napisał, że już tu idą.

Cześć, jak się macie? Cześć, Pedro. Mieliście powiedzieć samo cześć, Oski, tak trudno zapamiętać? Co tu robicie? Przyszli cię zobaczyć. Ty ich zaprosiłeś? Tak. Zorganizowaliśmy to. Dlaczego? Dla ciebie. Użalacie się nade mną? Dlaczego tak mówisz? Zamknij się. Mówiłeś, że idziemy do Loli. Chcę stąd wyjść. Zrobiliśmy to dla ciebie. Niczego nie potrzebuję. Nie wychodź. Chwila. Esperanzo. Co ci jest? Za dużo hałasu. Dobrze się czujesz doskonale. Źle wyglądasz. Nic mi nie jest. W porządku. Może trochę przynieść ci coś do picia? Myślałam o Pedro, żal mi go. Spotkało go coś strasznego. Biedak. Jak mogli wspomnieć o jego biologicznym ojcu? Pedro zostaje, tak się cieszę To dobrze Jest mała zmiana planów Jaka? Chcę siedzieć przy Pedrze Jest przewrażliwiony Zaśpiewajcie we dwoje Nie mogę śpiewać, wy zaśpiewajcie To zagraj na gitarze Nie mam gitary Dlaczego nie zaśpiewacie razem? Będzie mu miło Mam śpiewać sama? Nie, sama. Dziewczyny przygotowały dla ciebie piosenkę. Kochamy cię. Dziękuję, przepraszam za swoje zachowanie. Jesteście cudowni. Włączę.